Witam Was bardzo serdecznie. Dziś do zaprezentowania Wam mam dla Was serię zegarków, nie tylko jeden, ale trzy modele z serii Multi Fluorescent, tak to Casio nazwało. I są to modele, modele kolejno G A B dwa jeden zero zero M F jeden E R, jeden A E R dokładnie, G A, może w tej kolejności G A sto M F jeden A E R oraz G A sto dziesięć M F jeden A E R. Modele wszystkie, jak wiecie, są znane. G A B dwa tysiące sto dość szczegółowo już omawiałem bodajże około dwa lata temu, jak tylko się pojawił. Modele G A sto i G A sto dziesięć również zostały dość szczegółowo omówione na moim kanale. Także myślę, że jeżeli chodzi o funkcjonalność, to, to nie ma potrzeby dalszego omawiania. Jedynie co chciałem Wam pokazać, to po prostu kolorystykę tych wersji, ponieważ kolorystyka wydaje się dość ciekawa. Jest, jest to zegarek w takiej normalnej w miarę kolorystyce, ale z bardzo delikatnymi, acz zauważalnymi nawet już z pewnej odległości, kolorowymi akcentami. I to uważam, że to jest całkiem fajny patent, na przykład właśnie na wakacje, czy whatever, że tak powiem, gdzie, gdzie kto ma ochotę zastosować. Jak widzimy, w każdym z tych modeli, bo to chyba najfajniej to jest ogólnie rozpatrywać tą, te zegarki jako całość, jako, jako, jako całą serię. Wskazówka minutowa jest w takim kolorze, powiedziałbym magenta, takiego ciemnego różu. Wskazówka minu-, godzinowa jest, nie wiem czy powiedziałem minutowa, minutowa jest w kolorze magenta, natomiast godzinowa jest w kolorze takim jasnozielonym, takim turkusowym, nie wiem dokładnie jak to opisać. I, i wskazówka albo trybów, albo prędkościomierza, w zależności w którym modelu, jest żółta. Do tego indeksy są pooznaczane na godzinie dziewiątej, godzinie dziewiątej, szóstej i trzeciej też kolorem takim jasno-turkusowym, a na godzinie dwunastej kolorze znowu kolorem magenta, czyli takim ciemnoróżowym, można powiedzieć, wpadającym w jasno-fioletowy. Co dodatkowo jest ciekawe w tych zegarkach, co niestety dużo lepiej prezentuje się na zdjęciach niż na żywo, to wyświetlacze. Już pokazuję, o co chodzi, co, dlaczego są ciekawe. Dlatego są ciekawe, że pewne części wyświetlacza są zrealizowane w różnych w jakby kolorach, różnego rodzaju folia została użyta do górnej i do dolnej części wyświetlacza, podczas, podczas gdy góra jest taka bardziej szaro-różowa, o tyle dół jest taki bardziej niebieskawo-zielonkawy, no nie wiem, taki trochę, trochę no turkusowy można powiedzieć, taki błękitny, jak to określić. I w każdym z zegarków wyświetlacze są właśnie podzielone. Zobaczcie, że na przykład tutaj cyfry, tu jest podobnie, że zobaczcie, datę mamy taką jasno, niejasno niebieską, jasno-zieloną można powiedzieć, a już sekundnik mamy taki bardziej różowawy, szary i napis tutaj, akurat tu jest, że dodatkowo mamy dzień tygodnia w formie wyświetlacza, również mamy w takim kolorze jak sekundnik. I ta sama sytuacja powtarza się tutaj, czyli mamy, e, przepraszam, to jest odwrotnie. Zobaczcie, tutaj z kolei to, co ten kolor, który jest tutaj na sekundniku, to tu mamy go po lewej stronie, a tutaj te błękitne rzeczy, które normalnie były po lewej, to są po prawej. Tutaj mamy dzień tygodnia oraz, e, oraz sekundnik, czyli dokładnie tutaj te kolory są odwrócone. Natomiast pozostałe kolory, czyli takie jakieś wskazówki, wszystkie trzy wskazówki oraz oznaczenia na tarczach są właśnie zrealizowane w dość zbliżony sposób. Zobaczcie, nawet napisy, tutaj jedna tysięczna sekundy, start, stop, split reset oraz shock resist. W obu tych zegarkach są w tych samych miejscach i dokładnie w tych samych kolorach, co jest ciekawe, bo na przykład już napisy, powiedzmy, tutaj mamy w kolorze takim różowym W R dwadzieścia bar, a tu z kolei w kolorze różowym mamy G-Shock, a W R dwadzieścia bar już mamy żółte, więc tutaj troszeczkę się to rozjeżdża, no ale wiadomo, jest inna grafika na jednym, inna na drugim. W ogóle ci, którzy nie znają tego modelu za bardzo, to polecam obejrzeć sobie na moim kanale omówienia funkcji, jeżeli jesteście zainteresowani. Jeśli natomiast nie, to mogę powiedzieć krótko, że modele G A sto i G A sto dziesięć są modelami funkcjon-, tożsa-, tożsamymi funkcjonalnie. To znaczy, że mają identyczne funkcje, pomimo że wyglądają zupełnie różnie, jeśli chodzi o tarcze, to prezentują dokładnie te same funkcje w dokładnie taki sam sposób obsługiwane. Tyle, że na przykład tutaj wskazówka pre-, średniej prędkości tu jest na godzinie dziewiątej, tu jest na godzinie dwunastej. Tutaj różne piktogramy takie, które, gdzie, gdzie jest włączony alarm, sygnał godzinowy, alarm śpiocha lub autopodświetlenie. One wyświetlają się po prostu w innych miejscach, one mają z kolei swoje napisy. Jak włączymy autopodświetlenie, przytrzymując prawy górny klawisz przez trzy sekundy, to oznaczenie A E L gdzie nam się pojawi, a na samym dole, jak widzicie, tutaj A kropka light. Tu natomiast, gdy włączymy autopodświetlenie, pojawi nam się tutaj w tym kółeczku w lewym dolnym rogu A kropka light, takie o pole przy już tym napisie, który istnieje. Zmuchnę tylko paproszek albo go przetrę czymś, bo trochę mi będzie przeszkadzał. I jedziemy dalej. Także te modele są w zasadzie identyczne. Zobaczcie, bardzo ładnie wy-, wypełnione są tutaj. O, widzicie, teraz właśnie włączyło się autopodświetlenie w obu, w obu. Jeszcze raz spróbujemy, o, w obu się włączyło. Jest no bursztynowe i podświetla niestety tylko tarczę. Także tutaj od lat w tych zegarkach nic się nie zmieniło. Jak widzicie, to każdy ruch taki właśnie wy-, wy-, wykonany przez, przeze mnie to podświetlenie włącza, bo one nie są solarami, więc podświetlenie włącza się przy każdym ruchu, dlatego ja to po-, wyłączę, żeby już po prostu nie drenować baterii, bo nie ma to sensu. To są zegarki fabrycznie nowe, które wracają z powrotem do sklepu. Wracają z powrotem, wracają do sklepu, o tak się poprawię. Ok. Fajne jest wypełnienie, zobaczcie, w bezele. Zresztą bezele akurat są tutaj też identyczne i paski. Tutaj nie ma, nie ma żadnych różnic w zasadzie, nawet, nawet w sensie chodzi o wypełnienie kolorem napisów, ponieważ wszystkie napisy wypełnione są tutaj, przepraszam, tylko G-Shock i Protection wypełnione są czarnym połysk, takim lakierem połyskującym, podczas gdy napisy Reverse, Forward, Mode i Adjust nie są wypełnione. Zobaczcie, prawda? I tutaj sytuacja wygląda identycznie. Zaraz zobaczmy. Tak, dokładnie identycznie. Czyli y, lakierem na wysoki połysk wykończonym napis G-Shock oraz Protection na dole, a boczne napisy odpowiada-, odpowiada-, odpowiadające y, funkcjom przycisków nie są kolorem y, wypełnione żadnym. Dekielki również bardzo zbliżone w obu przypadkach. Y, y, zegarek jest magnetic resistant, czyli odporny, odporny na działanie fal magnetycznych. W obu przypadkach oczywiście mamy z zegarkiem z oficjalnej polskiej dystrybucji, które to zegarki zostały mi udostępnione dzięki uprzejmości firmy Zegarek kropka net. Zresztą polecam firmę Zegarek kropka net, żeby przejrzeć zegarki oraz używając kodu T O M G osiem zero zamówić z rabatem do dziesięciu procent każdy zegarek Casio. Różne rabaty mogą być na różne modele zegarków, także tylko uprzedzam, ale warto chociażby testowo sobie wrzucić jakiś interesujący Was model do koszyka, wpisać T O M G osiem zero, zresztą szczegóły w opisie filmu i zobaczycie po prostu, czy cena Wam odpowiada. Także tak te zegarki obok siebie się prezentują. No i tutaj do tego dołączmy jeszcze mniejszy zegarek, za to bardziej zaawansowany technologicznie, jeśli chodzi o łączność, ponieważ on ten akurat konkretny jest model G A B dwa tysiące sto M F myślnik jeden E R. Jest wyposażony w technologię łączności Bluetooth ze smartfonem z dedykowaną aplikacją Casio Watches i dość sporo można sobie zarówno nim poustawiać, jak i zegarek można synchronizować co sześć godzin automatycznie, z, gdy aplikacja, że tak powiem, biega sobie w tle w telefonie. Także tak te zegarki się prezentują. Zegarek ten jako jedyny, że to jest nowsza konstrukcja, ma z kolei pasek typu Quick Release. Zobaczmy sobie, jak to wygląda. Działa to w ten sposób, że po prostu teleskopy mają takie dźwigienki i można je czymś tutaj, czasem zdarza się, jak no, mamy dłuższy paznokieć na palcu wskazującym, da, kiedyś mi się udało to nawet paznokciem, że tak powiem, przesunąć i zdemontować, ale normalnie robimy to albo jakimś płaskim wkrętaczkiem, albo jakimś plastikowym elementem, który spokojnie poruszyłby ten element. Do niektórych zegarków, które na przykład mają w komplecie dwa paski i mają właśnie taki system wypieniania paska z koperty, dołączony jest właśnie taki plastikowy element, który potrafi poruszyć, którym możemy sobie jakby poruszyć te teleskopy, konkretnie te dźwigienki przy teleskopach. Klamerki pasków, jak widzimy, są klasyczne w tych, w te, w tych modelach, to znaczy akurat w tym modelu teraz G A B dwa tysiące sto. Pasek również jest totalnie klasyczny, tutaj nie ma żadnych wodotrysków, nie różni się niczym od zwykłych innych pasków. Natomiast tutaj, podobnie jak i w przed chwilą prezentowanych G A sto dziesięć M F i G A sto M F, Napisy w tutaj Casio G-Shock, znaczy G-Shock oraz Protection są wypełnione kolorem czarnym połyskującym, podczas gdy opisy funkcji są tym kolorem niewypełnione. Ciekawostką w tym zegarku, jak również w pozostałych, jest zastosowanie indeksów w kolorze czarnym. Jest to dość, powiedziałbym, odważny zabieg, bo czytelność tych indeksów jest delikatnie rzecz ujmując dyskusyjna, ale w ogóle umówmy się, czytelność wszystkich tych zegarków jest delikatnie rzecz ujmując dyskusyjna, z tego względu, iż wyświetlacze negatywowe z taką barwą akurat cyfr niestety, ale do czytelnych nie należą. Także trzeba zdawać sobie z tego sprawę, że taki zegarek kupujemy bardziej do kolekcji, jako któryś z kolei w, że tak powiem, w rodzinie, w cudzysłowie się wyrażę, niż jako jedyny zegarek na nadgarstek, ponieważ wcześniej czy później po prostu szlag was trafi, jeżeli będziecie musieli coś odczytać na szybko z wyświetlacza, a akurat wskazówki to będzie za mało, żeby na daną chwilę coś tutaj się z tego wyświetlacza dowiedzieć. Więc tutaj trzeba tą poprawkę mieć na uwadze. Słuchajcie, no to jeżeli chodzi o omówienie tych zegarków tak na szybko, to by było tyle. Także na koniec pozwolę sobie jeszcze pokazać Wam je na moim nadgarstku. Przypomnę, obwód jest to standardowo około siedemnastu i pół do osiemnastu centymetrów. Ja zapinam zegarki G A sto i G A sto dziesięć na dziurki piąte, licząc od strony koperty. Zobaczcie, już się chyba nic nie zmieniło od lat, dokładnie. Jest, jest to dziurka zawsze u mnie piąta, albo w tym przypadku dziurki piąte, bo są dwie. I tak pierwszy zegarek prezentuje się w sposób następujący. G A sto M F myślnik jeden A E R. Tak prezentuje się na mojej skromnej łapce. Jak widzimy, odstaje dość mocno, bo łapka jest chuda, a zegarek spory. Także tak to wygląda. Identycznie zresztą będzie wyglądał G A sto dziesięć. Chodzi tylko tutaj już o estetykę tarczy, bo dopasowanie będzie dokładnie toczka w toczkę identyczne, bo zegarki są toczka w toczkę identyczne, jedynie różnią się tarczą. Także gwoli spełnienia formalności zakładamy również G A sto dziesięć M F na mój nadgarstek i prezentuję Wam go teraz. Zobaczmy. I tak to wygląda. Tak samo odstaje na brzegach. Znaczy jak się nosi, to, to nie akurat nie przeszkadza, natomiast tylko informuję, że taki, że tak powiem, akcent estetyczny możecie napotkać, napotkać, gdy macie dość wąski nadgarstek, tak jak w moim przypadku. I ostatni z serii, czyli G A myślnik B dwadzieścia jeden zero zero M F myślnik jeden A R. W tym przypadku jest to dziurka siódma, bo te dwie dziurki jakby są takie nadprogramowe, więc to będzie raz, dwa, trzy, cztery, pięć. No i te dwie nadprogramowe dziurki, czyli sześć, siedem. I, i ten zegarek wizualnie na moim nadgarstku wygląda chyba najlepiej. Nie odstaje, zobaczcie, znaczy odstaje tak minimalnie, ale no tyle ile, że tak powiem, mały, mały zegarek i tak będzie odstawał, ale uważam, że wygląda chyba z tych wszystkich najlepiej. Ja ogólnie sam osobiście nie jestem zwolennikiem modeli G A sto czy G A sto dziesięć, ale mm, najbardziej z tych trzech mi się podoba akurat wersja G A B dwa tysiące sto, czyli Casio.
Ale to nie wszystko, ponieważ to, co ja Wam pokazałem, to są tylko trzy modele, ale nie pokazałem Wam dwóch pozostałych, bo cała seria ma pięć, a w zasadzie to ma cztery, a piąty jest tylko niestety na Japonię i już pokażę Wam to jak zawsze w formie, ja się tutaj podeprę wersją elektroniczną i myślę, że najfajniejszy zegarek pokażę Wam od razu. Zobaczcie, G X pięćdziesiąt sześć M F myślnik jeden. Niestety tutaj takie, że tak powiem, nagrywanie telefonem tabletu nie oddaje tak kolorów, ale ten tutaj turkusowy kolor w, o, w, około wódki jest naprawdę ładny. I nie wiem, czy to pasuje do Kinga, słuchajcie, bo King zazwyczaj to, są taki, to jest taki zegarek pancerny, do roboty i tak dalej, a tutaj mamy takie ładne jakieś różowe napisy, dwukolorowy wyświetlacz i niestety to jest chyba zegarek, jeden z tych zegarków, który świetnie się prezentuje na zdjęciu, ale już nie wypada tak dobrze na żywo, z tego względu, iż ten wyświetlacz, ja sobie jestem w stanie wyobrazić, że jego czytelność w porównaniu na przykład do tego wyświetlacza, który jest, ma dokładnie tę samą kolorystykę, to będzie dramat. Już mówię dlaczego. Ten wyświetlacze w Kingu są osadzone bardzo głęboko, ponieważ ta poprzeczka z napisem Shock Absorber ma jakąś określoną długość, grubość, ona ma, nie wiem, ze trzy milimetry chyba grubości i dopiero bardzo głęboko pod spodem, pod tą poprzeczką jest osadzony wyświetlacz, co powoduje, że jego takie głębokie osadzenie niestety bardzo negatywnie wpływa na czytelność. Także w tym celu rozwiązania tego problemu oczywiście już powstał, e, powstał już bardzo dawno temu film, w którym wymieniam wyświetlacz negatywowy na pozytywowy w modelu King. Niestety nie wiem, bo to jest też ciekawostka, że jak będzie, jak będzie to zbudowane w tym, w tym modelu, ponieważ to jest pierwszy King, w którym mamy już podświetlenie nie typu taki iluminator, czyli o takie dokładnie jak tutaj. Zaraz, gdzie jest ten zegarek? Momencik, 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 chwileczkę. Muszę go znaleźć. O, tutaj znajdziemy klasyczne podświetlenie iluminator, czyli, czyli e, cały panel E L świecący równomiernie e, jakby od strony tła. On świeci na zielono, ale wy to widzicie, kamera zawsze przekłamuje, to jest niebieskie, ale on de facto ma kolor zielony. To znaczy nie on, tylko to podświetlenie jest koloru zielonego. A tutaj jest to pierwszy King, w którym zastosowano już podświetlenie za pomocą białej diody, więc nie wiem, czy wyświetlacz będzie, tak, będzie wyglądał do niego tak samo i czy będzie się tak samo dało wymienić wyświetlacz negatywowy na pozytywowy, czy będą oferowane. Jeżeli będą inne oczywiście, bo gdyby były takie same, to w ogóle nie ma problemu, to wymieniamy sam wyświetlacz, a dioda sobie jest gdzieś tam z boku. W każdym razie na pewno zmieniła się tutaj budowa podświetlenia tego Kinga, także trzeba się z tym liczyć. I mamy jeszcze jeden model, który jest jakby oferowany w serii. Zobaczmy sobie to od początku, bo tu pierwszy jest King i tu mamy właśnie informację, że Japan is also getting an extra large full digital G X fifty-six M F jeden J F, czyli że Japonia również otrzyma to, to znaczy, że inni nie otrzymają tego Kinga, także to jest niestety wieść smutna.
A to, co mamy my, to ma, ja pokazałem Wam te trzy modele, ten, ten i ten, a nie pokazałem Wam G A siedemset M F, bo po prostu jego na tę chwilę jeszcze nie ma. Także albo się, albo po prostu był i się sprzedał, tego, akurat tego nie sprawdziłem. Natomiast tutaj tak naprawdę to jest już ten, ten i ten, to jest powtórka z rozrywki. Tutaj pokazać Wam ten na żywo, nie wiem, czy to coś by wniosło po prostu. Też mamy zielony wyświetlacz na dole, bardziej taki szarawy tutaj. E, gdzie to, gdzie, teraz może pokażę Wam sam zegarek G A siedemset, jeżeli będę gdzieś tutaj miał zdjęcie. O, jest tutaj. O. Zobaczcie, tak wygląda G A siedemset. No i tutaj mamy ten jasny, tu mamy ten zielony. Więc tutaj tak naprawdę schemat się powtarza. Też trzy indeksy identyczne, ten no, magenta różowy taki na górze. I, i tak to wygląda. Jedyne, co jeszcze Wam jako ciekawostkę pokażę, to lumę w tych zegarkach, bo tutaj naprawdę producent, można powiedzieć, w cudzysłowie zaszalał, bo <laughs> zrobił dość śmieszną lumę. No czegoś takiego jeszcze nie widziałem, zwłaszcza w tym modelu, który teraz właśnie tutaj świecę w tych żaróweczkach. W żaróweczce mojej takiej dodatkowej wspomagającej i już Wam pokazuję, o co chodzi. Zobaczcie. Tutaj z uwagi też na kolor tej wskazówki magenta, ona tak naprawdę, znaczy nie, no teraz może faktycznie trochę świeci w ciemności, ale ona świeci ledwo co, tak po prostu no takie, taka, taka bieda wersja, podczas gdy ta wskazówka, zobaczcie, godzinowa świeci perfekt. Więc trzeba się jakby liczyć z tym, że o, teraz to trochę dopiero lepiej widać. Ja dopiero autentycznie, teraz dopiero zauważyłem, że ona świeci, bo już wcześniej sobie wyświecałem te zegarki, ale widocznie nie zgasiłem wystarczającej ilości światła i nie przykryłem tego zegarka, żeby zobaczyć, że ona faktycznie świeci, bo mi się wydawało, że ona po prostu nie świeci. Zobaczcie, tutaj widać ładnie świeci, a tutaj jest taka, no, taka jak była, nie? Dopiero takie no, mocne przysłonięcie, przysłonięcie pokazuje, że ona faktycznie coś tam, ale to bardzo delikatnie świeci. Także trzeba się z tym liczyć, że czytelność w ciemności tej wskazówki minutowej będzie raczej dyskusyjna. I podobnie sytuacja ma się z modelami, z modelami G A sto i G A sto dziesięć, chociaż tu jest nieco lepiej. Zaraz Wam pokażę, tylko ja wyświecę, zaraz do Was wracam. Ok, zegarki mamy wyświecone, także tutaj pogasimy pomocnicze oświetlenie. Spróbuję Wam to pokazać, jak one świecą. A te świecą po prostu najzwyczajniej w świecie normalnie, czyli końcówki wskazówek są pokryte lumą i to jest, uważam, najlepsze rozwiązanie, że one mają identyczne to pokrycie i dzięki temu łatwo jest je rozróżnić. Tu jest troszeczkę jeszcze ciekawiej, bo wskazówka minutowa ma kształt strzałki, podczas gdy wskazówka godzinowa ma kształt kropeczki i też to uważam, że jest fajne. Więc taki miły akcencik. Jeszcze zobaczymy sobie w takim ciemnym świetle. Tu na chwilkę wyświecę jeszcze raz to G A B dwa tysiące sto i zobaczymy, czy, czy w takim już przyciemnionym naprawdę coś tam świeci ta różowa wskazówka. No widzicie, różnica jest no kolosalna, jak jedna świeci i jak druga, prawda? Na pewno no, w ciemności dostrzeżecie tą różową. E, nie wiem, gdy się włączy, włączy światło, powiedzmy, w środku nocy, żeby zobaczyć, która godzina, a e, i się na chwilę zaświeci, nie wiem, latarką w to, ale to No moim zdaniem lepiej powinna być zrobiona luma akurat tej różowej. Mogli spokojnie dać czubeczek sam na przykład. Tu niech będzie sobie cała pięknie świecić, a tutaj sam czubeczek w takim samym kolorze i to by wystarczyło moim zdaniem. Także słuchajcie, tak to wygląda. No co? Tyle jeśli chodzi o prezentację tego modelu i tej serii. Przypominam, seria, ona się dokładnie nazywa Multiflu-, Multifluorescent Accent Series. Także tak się te zegarki prezentują. Nie sądzę, żeby to był jakiś super, że tak powiem, atrakcyjny kąsek. Po prostu mi się podobały na zdjęciach. Chciałem Wam je pokazać. Mam taką możliwość, więc staram się Wam te nowości w miarę możliwości pokazywać. Tyle z mojej strony. Także bardzo dziękuję Wam, bardzo dziękuję Wam serdecznie za uwagę. Mam nadzieję, że sam film Wam się podobał. Co do zegarków, to domyślam się Waszego zdjęcia, zdania, ale możecie, oczywiście możecie się podzielić w komentarzach. Zapraszam do tego serdecznie. Zapraszam również te osoby, które nie, nie subskrybują jeszcze kanału, do jego subskrypcji, gdzie znajdziecie tam przeszło czterysta filmów na temat zegarków Casio G-Shock, Baby G, ProTrek, Oceanus, Edifice i wielu innych submarek Casio, które są moją pasją. Zapraszam również do polajkowania, dzięki czemu filmik będzie mógł się wyświetlać nieco wyżej w, po-, w, w polecanych filmach dla osób, które są zainteresowane tego typu tematyką. A tymczasem dziękuję Wam serdecznie za uwagę i do usłyszenia w kolejnych filmach.